Jest odcinek, no, z tej strony title 1, 2 title. Będę tak. A to jest już drugi opening skrzyneczek, ale teraz jest 9 skrzyneczek i będzie na pewno kolejna postać. Tak więc 10, już wcześniej mówiłem 10, a 9 będzie. Bo tu 7, 8, 9 jest są. No to dobrze, 9 skrzyneczek. I zagramy jedną giereczkę. Za chwilę będziemy otwierać skrzynkę. O, i pamiętajcie o subskrypcji, o lajkowaniu, o udostępnianiu innym ten film. I trzeba zacząć opening skrzyneczek. Zaczniemy od małych i będzie ten opening trzeba zacząć pierwsza skrzyneczek. A w tej skrzyneczce 17 golda, 4 punkty mocy do Barleya, 8 punktów mocy do Rose'y. Jedziemy z kolejną skrzyneczką. A w tej skrzyneczce 30 golda, 6 punktów mocy do Nity, 6 punktów mocy do Ricocheta, będę mówił, bo łatwiej. Kolejna skrzyneczka. A w tej skrzynce jest 13 monet, 6 punktów mocy do Rose'y, 6 punktów mocy do Rico, 18 golda, 5 do punktów mocy Barleya i 6 do Rico. Teraz jedziemy z kolejną skrzyneczką. 19 golda, 6 punktów mocy do Nity, 25 punktów mocy do Barleya. Kolejna skrzyneczka. 30 monet, 5 punktów mocy do El Primo, 6 punktów mocy do Barleya. Nie wiem, co tu się pokazuje. Teraz zaczynamy. I mamy nową postać! Bull!
Trzeci, kolejny zadymiarz Alei Pucharów. Otwieramy kolejną skrzyneczkę. 17 golda. 4 punkty mocy do Rico. 10 punktów mocy do Rosy. I zaczynamy opening Big Boxów. Pierwszy Big Box. Dwie rzeczy. 53 monet. 13 punktów mocy do El Primo. 25 punktów mocy do Rose, znaczy Shelly. I to wszystko. Ostatnia skrzyneczka. Czy będą dwie postacie? Ale najpierw tą, tak więc 7 punktów mocy do Barleya. To tak. Darmowy Big Box. W tym big trzy rzeczy. Wątpię, że coś będzie. 69 golda. 11 punktów mocy do El Primo. 11 punktów mocy do Barleya. I nie ma nowej postaci. 30 punktów mocy do Rico. I 3 gemy. Mamy już 18 gemów. Tam są nowe postacie. Ale zanim je zdobędę, to minie jeden taki zadymiarz. Rzadki zadymiarz. Waga ciężka. Nagroda w Alei Pucharków. Buldożer. Super buldożer. Czy tam... I kogo tu lepszy? Na razie nikogo. To zrobię jeszcze jeden walkę, tam weźmiemy Bula, nową postać. Ja zawsze się kampię, tak więc nie dziw to, że ja nie umiem grać.
Siedzisz na internecie?
Nie siedzę, przepraszam, ale muszę zaciąć. Wracam, bo musiałem zaciąć. Więc wracamy, już jednego zabiłem, tam więc niestety, nie na odcinku. Bójka.
To jest już koniec waleczki, pierwsze miejsce, to więc spokój. To więc kurczę, byśmy mieli kolejny poziom. To więc sprawdźmy, czy mamy skrzyneczkę. Nie te, no muszę jednak. Nie, nie mamy kolejny. To jest koniec tego materiału. Na razie i.